Hejka, kochani, w dniu drugim challenge'u. Zjadłam śniadanie i pokazuję Wam teraz bluzę z Lululemon, którą dostałam od nie swojej cioci Basi, którą dostałam na Sylwestra za darmo, polecam. Poszłam na spacer, dosłownie Sara nie pomyślała i założyła buty do biegania, które są z siatki i całe mi przemokły i stopy mi zamarzły. Później odkurzyłam podłogę, żeby móc się rozgrzać, żeby zrobić lekcję baletu, bo w poniedziałek wracam do szkoły, w sumie jutro, jak wy to będziecie to widzieć. I musiałam poćwiczyć, bo w mojej głowie się pojawiła myśl, że kurczę, w sumie możliwe, że już nie umiem tańczyć. Ale sprawdziłam to i nie jest aż tak źle. Mogło być gorzej, jakby serio. I tak, w sumie ten challenge jest trochę głupi dla mnie, bo jednym z zadaniem jest bycie offline. A jak ja nagrywam te filmiki, to ja cały czas muszę myśleć, o, muszę nagrać, co robię i w ogóle. I później jeszcze muszę to montować, co mnie tak przebodźcowuje dosłownie, że masakra, ale później journaluję, bo to też jest jedno z moich zadań, codziennie journalowanie, bo bez tego ja nie daję rady, bo jestem overthinker i no. I co? Później, po tym bardzo wspaniałym treningu, serio, bardzo mi się podobało, tak mi się nie chciało go zrobić, ale zrobiłam. Zjadłam owocki i grałam z Emilką później w Robloxa. Cały dzień padał śnieg. Później zjadłam bar z pierogami, nie z uszkami, pierogami z kapustą i grzybami. Wiecie, świąteczne, tak. I później zrobiłam jeszcze do tego bułeczki makowe. Serio, były tak dobre, zjadłam trzy. Później pojechaliśmy do Ikei i było bardzo ładnie na dworze. Zrobiłam z Emilką bałwana i się pożyczyłyśmy śnieżkami. I to było nasze zamówienie w Ikei, brokuły i soczek, fajnie. Wróciliśmy, ja się wykąpałam, zrobiłam jogę i zrobiłam journal i się położyłam spać. Bye!